Siemka, z tej strony Spider Wamp i dzisiaj przygotowałem wam taki mały opening, dwa big boxy z Brawl Stars i trzy Brawl Boxy. Najpierw otworzymy te większe skrzynki. Jeśli wyjdzie jakaś lepsza postać. I mamy nową postać, Karla. Dzisiaj zagramy Karlem, <clears throat> na pewno, żeby zobaczyć sobie, jak się nim gra. Tworzymy jeszcze te, tego pana. No tutaj też dużo było. Z tymi to pewnie będzie szybciej, dlatego że tutaj to one nie mają jakiejś dużej szansy na nowego. No cóż, ale Karl ulepszony. Jeszcze Nitę ulepszymy. Oj, to nie tu wszedłem. Cóż, Karl może być. Brawleja sobie ulepszymy. Sobie ulepszymy. Mamy równo sto czterdzieści pieniążków na nią i cóż, piąty level na nią jest. Gramy sobie Karlem, bo nim się ciekawie chyba gra. Może będzie pierwsze miejsce. Prawda nie sądzę, to o ile dobrze widziałem, to nie jest jakaś najlepsza postać. Najpierw sprawdźmy, jaki on ma zasięg taki. To dosyć duży. Ulala, tylko raz na raz może walnąć. No to cóż, słaba postać dosyć. Tutaj będziemy w nią tutaj nawalać. No cóż, mamy jedną porobioną i przy okazji mamy tego dużo. Ale to jest trochę słabe właśnie też, że tylko jedno naraz można zdobyć. Siem. Ale ultra ma kozackiego. Sami zresztą przed chwilą widzieliście, jak porobiony został. W ogóle jakimś chyba toporkiem rzuca. Widzę, że nie jest może najszybszy, ale dobry jest. No ten mnie załatwi już. No cóż, Karlem przyznam, gra się fajnie. Śmieszne ma to, że on sobie to podrzuca. Potem to tak dziwacznie łapie. No cóż, zagram jeszcze dwa razy Karlem, żeby dobić do drugiej rangi. I będziemy kończyć. Bo najpierw mus- trzeba skrzyneczkę mu znaleźć. O, nawet trzy są.
To jeszcze lepiej. No cóż, Karl jest dobry, ale raczej z większością... Aha, to już wie... Dobra, słuchajcie, ja już rozpracowałem, jak ten jego toporek działa. Jak on rzuca tym toporkiem, to ten toporek potem do niego wraca. I oto i cała ta zagadka, widzicie? Jak ten toporek wróci, to on dopiero ma tego swojego ultra całego. Widziałem cię, nie myśl sobie, że cię nie widziałem. Ojcz. Tutaj... Jezus Maria, ona rzuca jakieś bomby i w dodatku ucieka. No to niezłe. Ja ją chciałbym mieć, ale ona na razie nie jest dla mnie. Co prawda załatwiłem ją. X D, załatwiłem ją. To jest w ogóle mifik. Ona z daleka to prawie dwa tysiaki zabiera. Hapsów. Dobra, porobiona kolejna. Ojcz. Tutaj nam kartę jakieś rzuca. Ojcz. No niestety tutaj miało, miała ta rundka jakieś zebranie dobrych kart. No ale cóż, Karl ma świetlaną przyszłość, można że powiedzieć. Dobra, zagramy jeszcze ostatnią rundkę. Jak zresztą widzieliście, tam mam sześćset, no ponad sześćset pięćdziesiąt pucharków. A to całkiem dużo, bo na ostatnim odcinku to miałem może... Nie wiem, na pewno nie miałem dużo. Miałem bardzo mało na ostatnim odcinku pucharków, w sensie, czy to było jakoś super mało, to ja nie wiem, ale na pewno nie było tak dużo. To wiem na pewno. Ja się tu podleczę, a nie myśl sobie, że ja ci w tę kałużę wejdę. Nie chcę cię tu. Nie znam cię. Dobra. Wreszcie się od tego Barleya całego odczepił się ode mnie ten cały Barley. Szkoda, że nie można sobie tak rzucić na przykład trzema toporkami naraz. O. To byłoby niezłe. Ani razu we mnie nie trafił. Ani razu. Siedzi w tych krzakach. Myśli, że mnie pokona. No cóż, widać, dobrze myślał. Żartowałem. Trzema. Jeszcze będzie ostatnia. Naprawdę to dobijemy sobie tak do... No tak, teraz będzie ostatnia, żeby tak dobić do sześćset siedemdziesiąt. Dajcie po, w komentarzach napiszcie, czy chcielibyście więcej takich openingów. Bo przyznajcie, to było trochę duże zaskoczenie, według mnie przynajmniej. Że tak było. Dobrze, ja kończę. Bye.